Karolku, mrzy trochę, nie brzydka pogoda jest. No fajnie, fajnie. No, no to, no to se, to se w myślach mówię, dobra, do mnie nie przyjedzie, to fajnie, nie?
A jak ja wstałem, to padało.
No patrzę, będę.
Tomek to idzie spacerkiem, zobacz na to.
W końcu! Akurat włączyłem.
Nie no, patrzę, nie pada, co nie? Dobra, napisałem ci.
Zmiany hokejowe, zmieńmy się zaraz strzeli.
Patrzę, ej, patrzę przy ten, napisałem ci, patrzę przy okno, patrzę, pada, kurwa, ja mówię, nie, już tylko napisałem, że będę, co nie, nie pada, ładnie potem.
Dobra, wezmę Tomka koszulkę, żeby usiąść Założę bluzę, by mi trochę zimno.
Dobra, ja... No weź już zmiany zróbcie!
No jeszcze nie skończyła się przy ten przerwa.
No i chuj, ale...
Ale ja nie będę.
Ile minęło?
O, mokre.
A w ogóle ktoś liczy czas? Ale nikt nie liczy!
Dobra, czterdzieści pięć minut minęło.
Ej, no ale nie mów, że będziemy grać je...
Dobra, ktoś włącz telefon, ty. Włącz telefon do cztery pięć i nic nie mów.
No tak.
Nic nie mów. Włącz cztery pięć i już. Będziemy dłużej grać po prostu. W drugiej połowie też tak, dłużej się kurwa.
Ale oni może to...
Ej, Dawida!
Włącz czterdzieści.
Nie, cztery pięć włącz.
Dobra, jest jedenasta jedenaście, niech sygają.
Łukasz, ucieka ci!
Łukasz! Widzę, widzę.
Widzę, że z tyłem.
Widzę.
Ej!
Ej, Leszek, Leszek.
Do czerwonego! Leszek, ty nie możesz bez krzyczeć stać.
No, no.
Eee!
Ręka!
Widzę, kurwa, widzę. Przelobowało go i jeszcze dostał trzeci myślę.
F szesnaście. No nie!
Ja pierdolę!
No strzelcie to!
Nie strzelam.
No bo się kiwałem.
No.
No!
Strzelił.
Lol?
Tak, Karol.
Kurwa. Co?
No jasnie, Karol strzelił.
Zmieścił.
Karol?
Tak, było.
dwa zero.
A czemu do cholery Luciny nie ma?
Nie wiadomo.
Ale dobra, to już można zmianę zrobić.
Czyżby się w końcu przełamał?
Nie moment, wypierdalaj z boiska.
No miałem, że buta.
No jak? Kurde, ja nie grałem trzy tygodnie!
<laughs>
Ty, ale patrzcie, cwaniaczek, kurwa, on robi zmianę, a sam ja na duży kurwa na boisku gra.
Kapitał.
No i chuj kapitał, kurwa.
Kapitał.
Kapitał, kurwa.
O, Dawid taki trik zrobił.